Witajcie, z tej strony Uluru i w tym filmiku chciałabym Was zaprosić na shopping, który no może trochę potrwać. Myślę, że nie będzie on zbyt krótki, będzie dosyć długi. A dlaczego? Ponieważ dostałam bardzo dużo i bardzo fajnych rzeczy pod choinkę, no i tak jak obiecałam, nagrywam dla Was filmik o tym. Wiem, że ten filmik miał być tydzień temu, ale pomyślałam, że bardziej byście chcieli najpierw Soul Rose, drugi odcinek, więc jest drugi odcinek yy, serialu. E, później jeszcze przyszła do mnie paczuszka, to chciałam ją najpierw yy, nagrać i ją najpierw wrzucić. No i dopiero teraz będzie taki shopping troszeczkę dłuższy. <laughs> Szczerze mówiąc, ja nawet nie wiem, od czego zacząć. E, ale myślę, że może najpierw od L P S, które no, dostałam pod choinkę. Bo chciałam też Wam pokazać takie rzeczy, które nie są związane z L P S. No i myślę, że fajnie też by było właśnie pokazać te wszystkie <laughs> rzeczy. No dobra, no to najpierw Wam pokażę te rzeczy z L P S. Albo nie, zacznę z inną rzeczą. Chciałam bardzo, bardzo, bardzo podziękować Pancake L P S, ponieważ wysłała mi na moją skrytkę pocztową taką kartkę. Zobaczcie. Życzy Pancake L P S. Grudzień dwa tysiące dwudziesty. To jest moja skrytka. E, mam nadzieję, że obejrzeliście filmik wcześniejszy. To tam pokazywałam właśnie, jakie wspaniałe rzeczy dostałam od Wiktorii. Naprawdę są super, polecam obejrzeć ten filmik. No i oczywiście, jeśli chcecie mi wysłać paczuszkę, to zapraszam na wysłanie pod ten adres. I wtedy paczuszka będzie na odcinku. No i ogólnie chciałam bardzo, bardzo podziękować Pancake za tą, e, no, <laughs> za tą kartkę, bo naprawdę sprawiłaś mi uśmiech na twarzy. Byłam bardzo, bardzo zadowolona, że no, dostałam tą kartkę. Więc jeszcze raz dziękuję Pancake no, no, za tą pocztówkę. No dobra, no i teraz możemy zaczynać yy, z L P S-ami. Dostałam taką papuszkę. Tak w stanie dobrym, ma tutaj tylko yy, na oczku no tak przejechane niestety. Ale tak jest i tak i tak jest naprawdę bardzo ładna. Dostałam jeszcze takiego kotka, persika. Bardzo ładny kotek, jest prześliczny. Bardzo mi się podoba. Dostałam takiego pieska. Ja bardzo, bardzo go chciałam mieć. On jest prześliczny, no patrzcie na jego pyszczek. No jest taki cutaśny po prostu. Następny pet shop to również jest taki piesek, znaczy piesek takiego kształtu. Również jest przesłodziutki. No i super, bo mam takie <laughs> teraz dwa takie pieski, takie bardziej szczeniaczki. Takie baby pieski. Więc fajnie. Następnym pet shopem to jest taka panda, ona jest z trojaczków.
Jest ona z tych y, rzadszych trojaczków. I następnym pet shopem to jest również ta panda. Y, czy, no nie ta panda, ale y, jest z tego samego zestawu, co ta niebieska. I jest jeszcze jedna, ale ja jej niestety nie dostałam, ale pewnie z czasem ją zdobędę. I tak i tak się cieszę, że no to <laughs> są te dwa pet shopy. Następny to jest taki kotek. On również jest z trojaczków, ale yy, niestety jest tylko jeden, ale i tak i tak się cieszę, że jest chociaż jeden ten kotek z trojaczków. I ostatnim pet shopem, który właśnie był w tych pet shopach, bo to wam powiem, bo wie, wiecie o tym, że byłam na trzech yy, wigiliach, więc yy, no pet shopy zbierałam z różnych wigilii, więc tutaj wam teraz pokazuję, jakie były na pierwszej wigilii. I jeszcze dostałam króliczka z Chinese New Year. No jest po prostu przecudny. Bardzo się cieszę. No jest prześliczny. W końcu mam pierwszego pet shopa z Chinese New Year. No i tak. Jeszcze na pierwszej wigilii dostałam, to szkoda, że nie widzicie. Czekajcie. Dostałam taki zestaw Littlest Pet Shop. To jest z nowej serii, z tej serii Keep Me Pack. I to jest plac zabaw. I zaraz wam pokażę yy, pet shopy. Najpierw chciałabym wam pokazać, jak to się otwiera i w ogóle. Bo ogólnie serię Keep Me Pack yy, zrobili tak, że te wszystkie opakowania mają też służyć jako domki. Więc bardzo fajnie. Znaczy, tutaj się otwiera. I tak, tutaj mamy drzwiczki, które możemy otworzyć. I ja tutaj miałam ten kołowrotek, który widzicie. Nie wiem, czy mi się go uda wyjąć, bo go się ciężko wyjmuje. A nie chcę sobie popsuć domku. I tak wygląda ten kołowrotek. No i można go po prostu postawić i wsadzić Pet Shopa i Pet Shop będzie sobie jeździć na kołowrotku. Tutaj w środku jeszcze naklejki. No i tutaj są ogólnie już puste opakowania, więc no nie ma tutaj co pokazywać. Tutaj wyżej, jak tu się otworzy, to tutaj były pet shopy. No ale tutaj jest takie miejsce, żeby pet shopa dać. I tutaj wyżej jest takie tutaj też miejsce na pet shopa. No i to ogólnie tak wygląda, więc fajne to. E, ogólnie to jest pet shop też. Ciężko się go <laughs> wyjmuje. Udało mi się wyjąć i to był pet shop Sowa. I zaraz Wam pokażę właśnie pet shopy, jakie dostałam w tym zestawie. A i jeszcze zapomniałam Wam pokazać, że dostałam tak pierdu pierdu i dostałam taki ten katalog pet shopowy. I ogólnie patrzcie, jaki był dodatek. Dostałam taki dodatek i to są te ciastka z generacji drugiej. I właśnie, jak już Wam mówiłam, do, co do tych dodatków to mam teorię, Ale to zobaczycie w trzecim, w trzeciej części rozkminy L P S. Jaka jest moja teoria dotycząca właśnie tych, że są dodatki z generacji drugiej w nowych zestawach. No i ogólnie dostałam ten dodatek i z tego, co tutaj widzę, to nie mam innych dodatków. Ewentualnie gdzieś mi się posiały, ale mam nadzieję, że nie. Bo tutaj wszystko chowałam i właśnie nie widzę. No ale dobra, to teraz Wam pokażę pet shopy. To najpierw pokażę y, tą sowę, którą była, która była widoczna. I to była taka sówka. Ona jest bardzo ładna, ja ogólnie bardzo lubię, nie wiem czemu lubię kształt sowy. I pet shopem yy, z dużych pet shopów to wylosował mi się taki hipć, hip, nie, nie hipcio, przepraszam, nosorożec. I on jest z tych, yy, z tych unikalnych, tak można powiedzieć, bo jest tam na samym szczycie w takich tych dream tej. Nie wiem, tak mi się wydaje, że to właśnie chodzi o unikalność pet shopa, więc cieszę się, że no wylosowałam tego nosorożca. I też ma bardzo fajny ten taki brokacik, tylko już mniej widoczny od sówki. I teraz Wam pokażę troszeczkę mniejsze pet shopy. I pierwszym to jest taki piesiu. Jest śliczny, bardzo mi się podoba. Jest ciutaśny. I drugim pet shopem, który jest też takiego samego rozmiaru co ten piesek, to mi się wylosował taki konik. I jest też bardzo fajny. Na opakowaniu w ogóle wyglądał troszeczkę inaczej. Jak chcecie, to możecie później sobie porównać. I teraz z mniejszych, i tak, jeszcze mniejszych pet shopów były jeszcze dwa. I to jest taki pingwinek. On jest prześliczny. Tylko postawię. Oraz, uwaga, uwaga, taki kotek, który po prostu wygląda na takiego biednego kotka, ale on jest prześliczny. I bardzo, bardzo się cieszę, że te pet shopy zdobyłam. Także ogólnie ta seria Keep Me Back no według mnie nie jest taka zła. Jest fajna i w ogóle. No i fajne pet shopy dostałam, się cieszę z tego całego zestawu. No i nie wiem, co dalej powiedzieć, więc idziemy dalej. Dobra, jednak plany się troszeczkę pozmieniały. Postanowiłam, że najpierw Wam pokażę to z pierwszej Wigilii. Znaczy ogólnie pokazywałam Wam pet shopy z pierwszej Wigilii. Yy, teraz Wam pokażę, co dostałam na Wigilii takiej... E, nie wiem, jak w ogóle tą Wigilię nazwać. To jest po prostu Wigilia, z którą spędzałam z przyjaciółmi. Z Nancy, z Tokio yy, i moją siostrą. No, byłyśmy we czwórkę. No i to Wigilię spędziłyśmy troszeczkę wcześniej niż dwudziesty czwartego grudzień, No i każdy sobie robił prezenty, tylko był warunek, że muszą to być prezenty własnoręcznie robione. No, muszę się oczywiście pochwalić, bo jak każdy prezent muszę pokazać, no to każdy. No to tak, pierwszy prezent to dostałam od mojej siostry. Moja siostra robi tak, takie własnoręczne łapacze snów. Ja to mam akurat na takiej gwiazdce świecącej, bo już po prostu nie mam miejsca, gdzie powiesić. I według mnie, no, bardzo ładnie wyszedł jej. No, sama robiła, więc naprawdę jestem pod wrażeniem. Teraz tutaj Wam pokażę prezent od Nancy. I tutaj są ogólnie zapakowane koperty. I tu chodzi o to, że na przykład otwórz, gdy zwątpisz w siebie. Tam jeszcze jest kilka otwórz, gdy będziesz smutna, albo otwórz, gdy będzie ci się nudzić, czy coś tego typu, albo otwórz, gdy będziesz zmęczona. I tutaj jest koperta właśnie na takie, te, takie tego <laughs> typu rzeczy. Ja jeszcze to, jak widzieliście, nie otworzyłam. Otworzyłam jedną, gdzie było, że yy, gdy byłam zmęczona i chciałam odpocząć, to dostałam maseczkę i różne... I tam chyba dziesięć propozycji na obejrzenie filmów, więc naprawdę bardzo fajnie. Dostałam jeszcze ramkę z naszym wspólnym zdjęciem, ale to Wam nie pokażę. Przepraszam. No ale taki y, bardzo fajny prezent dostałam od Nancy. Dziękuję bardzo, Nancy, bo wiem, że to oglądasz. A oto co dostałam od Nancy. I teraz uwaga, patrzcie. Zapalę. Tadam! Zobaczcie, to jest po prostu... To, co zrobiła Nancy, to jest wow. To jest tutaj, ja nagrywałam yy, Soul Rose już. I to, na, i to wszystko zrobiła... Nie, powiedziałam od Nancy. Jeśli powiedziałam od Nancy, to miałam na myśli Tokio. To jest od Tokio. Tokio robiła wszystko własnoręcznie. Zobaczcie tutaj siedzisko, tutaj yy, ten biurko, tutaj yy, takie na pędzelki czy coś, tego typu rzeczy, tutaj lustro. I tutaj są właśnie lampki do tego. Tutaj jest okno, tu, bo tutaj jest zdjęcie włożone. No i w ogóle ta podłoga, yy, te tutaj yy, ten kocyk i ta poduszka też robiła Tokio, ale kilka lat temu. I tutaj siedziała ciocia Patrysia, patrzyła, jak Willan ćwiczy. No, ale w ogóle to, tą kanapę też sama robiła. Naprawdę wow. To, co tutaj Tokio zrobiła, to naprawdę mi się bardzo podoba. No ogólnie każdy prezent mi się podoba, ale naprawdę to mi się przyda do nagrywania. I naprawdę jestem pod wrażeniem. A skoro już tak latam po podłodze, to Wam jeszcze pokażę kolejny prezent. E, dostałam od mojego chłopaka taką bluzkę.
No, no i bardzo się cieszę. No i to chciałam pokazać. Jest naprawdę bardzo fajna i naprawdę się bardzo cieszę. Bardzo dobrą bluzkę wybrałam. No, dobra, przechodzimy do następnych rzeczy. Dobra, teraz przechodzimy do L P S-ów, które dostałam e, na, na trzeciej Wigilii. Tak, na trzeciej Wigilii. E, na drugiej dostałam tam pieniądze, ale to Wam później pokażę, za co, e, co kupiłam <laughs> za te pieniądze. Dobra, no to zobaczcie. No to tak, to może najpierw Wam dodatki pokażę. Pierwszym dodatkiem to jest taka obruszka. Drugim dodatkiem to jest taka y, kokardka. Tak, uciekło mi to z głowy. I trzecim dodatkiem to jest taki kwiatuszek. No i to w sumie wszystkie dodatki, które dostałam. Ale są bardzo ładne i fajne. I ogólnie pomyliłam się. Yy, ja tego ptaszka dostałam właśnie z tym zestawem, więc ten ptaszek był jednak na trzeciej Wigilii, a nie na tej pierwszej. I jeszcze z tym ptaszkiem dostałam tą shorthairkę i w ogóle ja tak po prostu chciałam ją dostać. Ona na pewno się mi przyda do serialu. Mam już tą z zielonymi oczami, czyli Haribo, ale chciałam mieć jeszcze tą Cornelię. Tak, będzie się nazywać Cornelia. Będzie taka shorthairka z klasą. No i ogólnie ta y, kokardka to, to nie była w, w tym, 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 tym. Nie dostałam to na Wigilię, tylko ja już to wcześniej dostałam i założyłam, bo tak będzie fajnie tak oryginalnie wyglądać. No. I jest prześliczna. Ta z zielonymi oczami też mi się podoba, ale bardziej według mnie urocza jest ta z niebieskimi. Ale obie są śliczne. No i w sumie z L P S-ów to wszystko to, co dostałam na tej trzeciej Wigilii. I teraz wam pokażę, co tam jeszcze podostawałam. Wam pokażę tylko jednego kolczyka, bo go nie mam jej teraz na sobie. To wam tak tylko pokażę. Dostałam takiego kolczyka, to jest takie serduszko i obok serduszka jest yy, taki, no jak to się nazywa? Zapomniałam. Kwiatuszek, o, kwiatuszek. No i mam jeszcze drugi taki sam, ale już, już postanowiłam, że jeden wam pokażę i wystarczy. Do tych kolczyków dostałam jeszcze taką chustę do biegania, żeby tam zasłonić twarz. Ona jest no, róż, różnorodnego użytku, można ją nie tylko na twarz, ale można też osłonić tym głowę, włosy, no włosy można nawet tym związać. No to jest bardzo fajne, ale teraz mi się to suszy, więc no niestety wam nie pokażę. No ale przechodzimy dalej. I teraz wam pokażę prezent, który przyszedł z opóźnieniem. I kawałek tego prezentu to jest taki wisiorek z takim reniferkiem i taki, takie ma dzwoneczki, tak fajnie dzyń dzyń robią. I to jest takie serduszko, bardzo ładne i bardzo fajne. No takie do powieszenia.
Bardzo mi się podoba. I jeszcze do tego był taki kotek oraz taki kotek. Są to dwie takie same kotki, ponieważ yy, no, jeden jest mojej siostry, a jeden jest mój. No i teraz chciałabym Wam pokazać, co yy, sobie kupiłam za kasę, którą tam zebrałam na wszystkich <laughs> wigiliach. Yy, powiem Wam, że tam jeszcze jeden L P S nie doszedł, ale to nie powiem Wam jaki, to zobaczycie później, jak dojdzie. <laughs> On dojdzie dopiero w lutym, ponieważ on z zagranicy jest ściągany. No. A te pet shopy, które Wam teraz pokażę, to były kupowane normalnie w Polsce. A więc tak, pierwsza paczuszka zawierała bonusowe dodatki. I jak możecie tutaj zauważyć, są tutaj dwie spódniczki i jeszcze jeden bonusowy dodatek jest, który jest na tym pet shopie. Więc już Wam zaraz pokazuję, jaki to jest. I tym pet shopem to jest Sara. To jest koli, który... I uwaga, uwaga, to jest ta niespodzianka, którą chciałam Wam powiedzieć. Dzięki temu, że kupiłam tego koliego, mogę dla Was nagrać, jak odróżnić podróbkę oryginału u coli. Ponieważ posiadam podróbkę tej coli i będzie mi naprawdę o wiele łatwiej porównywać i pokazywać Wam te różnice. Także oczekujcie gdzieś tak w, w granicach dwóch tygodni, może trzech, to myślę, że wtedy już się filmik pokaże właśnie, jak odróżnić podróbkę o, u. <laughs> No i dzięki temu, że właśnie zakupiłam teraz oryginalną coli, yy, tą właśnie dwa dwa dziesięć, to będzie mi o wiele łatwiej pokazywać te szczegóły no, w tym filmiku, jak odróżnić podróbkę od oryginała. No i ogólnie tutaj ten yy, naszyjnik to właśnie był ten dodatek, który wyjęłam <laughs> z tego, no. Także to był taki pierwszy zakupiony przedmiot przeze mnie. Kolejnym pet shopem, którego zakupiłam, to jest coli z podniesioną łapką. Tak, to jest pierwszy wyprodukowany coli przez Hasbro. Dlatego ma podniesioną łapkę, bo no według mnie Hasbro chciało na początku zrobić, żeby wszystkie coli miały podniesione łapki, ale później zrezygnowali z tego pomysłu i zrobili po prostu warianty tego koliego. E, no i ten coli będzie się u mnie nazywać Raffaello. Ja już kiedyś miałam tego koliego, opowiadałam historię już pewnie, więc nie będę wam już <laughs> drugi raz opowiadać. I następnym kolim to coli, którego po prostu kupiłam za bardzo dobrą cenę, więc się cieszę, że mogłam go kupić za no, taką cenę. I to jest ten coli. Tak, to jest coli właśnie, to jest wariant tego koliego. Czyli to jest po prostu drugi wyprodukowany coli od Hasbro.
Ten koli akurat u mnie ma troszeczkę problemy z główką oraz tutaj ma taką wadę fabryczną. Tak tutaj możecie zobaczyć przy tym rondelku. Ale to mi nic nie przeszkadza. Według mnie jest prześliczny, nie wiem czemu bardzo mnie urzekł. No i ogólnie niby są takie same te coli, ale według mnie i tak twarz jest zupełnie inna. Pomimo tego cieniowania to nawet tutaj widać te, że jest inne. Oczy są inne. Ja tam widzę różnicę. E, no tak, no to to jest Sara, Raffaello i Ferrero. Tak, bo ja ogólnie już wcześniej nazywałam tego coli Raffaello. No to moja siostra powiedziała, no dobra, no to skoro on się nazywa Raffaello, no to go nazwij Ferrero. No ale ona to powiedziała tak dla żartów, ale w sumie pasuje mu te imię, więc no zostanie Ferrero. I to są wszystkie pet shopy zakupione e, z tych pieniędzy. Znaczy, no nie wszystkie, bo jeszcze jeden dochodzi. I możecie się już zastanowić, jaki kształt. Dobra, mogę wam powiedzieć, że to jest kolejny coli. No i dlaczego tak nagle coli? Bo zauważyłam, że mi brakuje sześciu coli. Tak, brakuje mi sześciu coli do całej kolekcji coli. I właśnie teraz będę polować bardziej na coli. Będę je teraz kupywać, bo obiecałam sobie, że do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego zbiorę sobie całą kolekcję coli. No, więc jestem zadowolona, że już po prostu tak mi dobrze idzie z tym <laughs> kupywaniem tych popularnych, że po prostu zaraz będę mieć całą kolekcję coli. Sobie aż tego nie wyobrażałam, że to aż tak szybko będzie, że będę mieć wszystkie coli. No i to w sumie wszystko. Mam nadzieję, że nie zapomniałam o jakichś tam rzeczach. Ale wydaje mi się, że to jest wszystko, yy, co Wam pokazałam, właśnie co dostałam pod choinkę. No i możecie też pisać, co Wy dostaliście. No, mam nadzieję, że dostaliście to, co chcieliście i że dobrze spędziliście te święta. Chciałabym Wam życzyć jeszcze szczęśliwego nowego roku, bo no, się zaczyna rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i mam nadzieję, że ten rok będzie bardzo miły i bardzo fajny dla Was. Dla mnie raczej będzie bardzo miły, po, ponieważ no, myślę, że dobijemy dwa tysiące subskrypcji co najmniej w tym roku. Może się uda, że trzy tysiące, byłoby super. Naprawdę już oglądalność rośnie. Dziękuję Wam bardzo za to. Widzę, że Soul Rose Wam się podoba, więc to mnie też bardzo cieszy. No i uda mi się prawdopodobnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zdobyć właśnie no, całą kolekcję coli. Więc jestem zadowolona. Eee, no i fajnie się na razie zapowiada ten rok. Mam nadzieję, że u Was też. No i mam nadzieję, że film Wam się podobał. Do usłyszenia! Pa, pa!